Są to kobiety bardzo znane jak Skłodowska-Curie i takie zupełnie nieznane, o których dzisiaj Wam z przyjemnością opowiem. Na patronkę swego rodzaju tej wystawy wybraliśmy Irenę Sendlerową, która przedstawia, jest taką przedstawicielką zawodów społecznych, które kiedyś oczywiście nazywały się inaczej, dziś mamy zupełnie inne zawody z tym związane. Jest to jedyna lalka, która ma maskę na twarzy i dla nas jest to moja ulubiona <laughs> lalka też z tej wystawy, przyznam. Ona ma w przeciwieństwie do innych lalek tutaj bardzo duży wymiar symboliczny. Czyli maska na twarzy, czyli coś, co symbolizuje, że ona część swojego życia musiała się albo sama ukrywać, albo ukrywać kogoś. Jest ta klatka z ptaszkami w kształcie origami, które z jednej strony mają imiona żydowskie, z drugiej strony mają imiona polskie. Wieść gminna niesie, że Irena uratowała 2,5 tysiąca dzieci. Najnowsze badania mówią, że nie, że tych dzieci było mniej, było ich zaledwie 500, co jest i tak imponującą liczbą. Najważniejsze chyba w tej historii jest to, że ona uratowała fizycznie te dzieci, ale też uratowała coś, co jest niezwykle ważne, czyli ich tożsamość. Zapisując wszystkie dane, jakie były możliwe do zapisania w rejestrach, które pocięła później na drobne karteczki, pochowała je do słoika, do słoików, bo tych słoików były dwa, i zakopała w ogrodzie przyjaciółki na ulicy Lekarskiej w Warszawie. Po wojnie zostały te słoiki odkopane. Jest Wanda Gertz. Wanda nie chciała Niemca, to wiemy, natomiast ta Wanda nie chciała być Wandą. Tu mamy taką historię, że Wanda zdecydowanie od dzieciństwa razem ze swoimi braćmi wychowywana lubiła bawić się w wojnę. W związku z tym, że nie było możliwości oczywiście, żeby do wojska wstąpić w 18 roku, zaciągnęła się do Legionów jako pan Żuchowicz. Oczywiście komisja bardzo szybko się zorientowała, że coś ten pan taki delikatny, ale okej. Przyjęli ją w każdym razie. Służyła bardzo długo, została porucznikiem, majorem, później porucznikiem. Właściwie dzięki swojemu charakterowi niezwykłemu, uporowi była bardzo szanowanym dowódcą. Mężczyźni nie mieli absolutnie problemu z tym, żeby dowodziła nimi kobieta.